Głupsia rzec, głupsia rzec dziś się stała. Siedziałem w biuro, pisałem jakieś coś i teraz weno czuję, co coś mnie się rifmuje. I patrzę, o mojejna, to richtig psieśnia, jo! Kiele mnie stoi szef zły i skrzecy. Co to takiego? Rozumu tobrze brak. To żidze po raz psiersi. Buchalter psise fersze. I bierze to i cita, a ta moje tak jest jedna jedyna. I ją miłuję najwięcej. Dla niej wszystko poświęcę, wszystkie noce i dni. O całym świecie wciąż zabacę, kiedy na swo dzieweckę patrzę, na mojo jedno i jedyno, a to jedyno jesteś ty. Głupsia rzec, głupsia rzec, jest to psieśnio. Dumałem, szef mnie wyrzuci, ale nie. Powiedział tlo trzy słowa. Człowieku, durna głowa, a biuro powiedziało, co ze mną je źle. <laughs> Co ni szef, co ni szef, co ni biuro. Niechaj plotkują, ja wszystko mogę znieść, bo ona, moja miła, te psieśnie pochwaliła. Brak raz zaspiewać i kwiatów przynieść. Jest jedna jedyna, którno lubię najwięcej. Dla niej wszystko poświęcę, wszystkie noce i dni. O całym świecie wciąż zabacę, kiedy na swo dzieweckę patrzę, na mojo jedno i jedyno, a to jedyno jesteś ty.
Jest jedna jedyna, którą kocham najwięcej, dla niej wszystko poświęcę, wszystkie noce i dni. O całym świecie zapominam, gdy na mnie spojrzy ta dziewczyna, ta moja jedna i jedyna, a tą jedyną jesteś ty.